Siema, jestem MrPompa. Witam Was na moim kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem w lesie, ponieważ idę sprawdzić, czy jest tutaj duch morderca. Jestem już koło domu, także wejdę do niego i sprawdzić, co tam jest. O, kto to idzie?
No kto? No ja.
A skąd żeś się tutaj wziął?
No, przyszedłem po prostu sobie.
A, bo ja nagrywam.
Co?
No, duch mordercy jest tutaj. W tym lesie.
Aha. Nie wiem, sprawdźmy.
No.
Może coś będzie.
O jest! On się wywalił.
Dachy, nie dachy jakieś.
No powiem wam, że tutaj nikogo nie ma. Co było?
Co to było?
O.
Nie wiem, co by tutaj niby mógł robić duch, ale... Nie. Ale czego tutaj jest duch niby?
No właśnie ktoś mi mówił, że tutaj jest duch, żebym przyszedł nagrać tutaj i sprawdzić.
Ale jaki duch w związku?
No, duch morderca.
Ale te cegła i te uderzenie to było troszkę dziwne.
No.
Tak samo to jak teraz.
Ja nie wiem teraz. O nie, on tam jest!
Co?
Duch morderca! Ja nie wiem, co się tutaj dzieje, nie?
Jakiego ty masz tutaj ducha mordercy, jak tutaj nikogo nie ma?
Był tu przed chwilą.
No nie wiem, nie wiem.
Wychylił się. Jeszcze mamy las, więc możemy poszukać w lesie.
No to w które miejsce idziemy teraz sprawdzić?
Dobra, to my wychodzimy z tego już lasu, bo to już było trochę dziwne z tymi cegłami i walenie. Także idziemy stąd już.
Idziemy z tego lasu, bo tutaj jak widać to nic nie było, tylko może kilka uderzeń.
Uciekajcie stąd, bo was zabiję.
O nie!
O ja.
Nie wiem, czy mamy teraz uciekać, czy co?
Nie wiem, może idźmy powoli, no może się znowu to powtórzy. Jak się nie powtórzy, no to może mamy od tego miejsca jakieś przewidzenia czy coś takiego.
No, też może być prawdą.
Ostrzegałem, że was zabiję.
Chciałbyś może z nami porozmawiać?
No.
Tam jest drugie wyjście. Macie wypierdalać albo was zabiję, kurwa. I nie wracać.
On tam stoi w drzwiach. O nie, biegnie!
O nie. Dobra.
Kurwa, ja tą scenę muszę jeszcze raz nagrać.
Czemu?
No bo kurwa oni tak zapierdalają i nie nadążam tyłem iść.
No ale on miał przecież wyjść tylko na drogę, mieliśmy się odwrócić, a nie.
Nie, on miał przejść i krzyknąć.
No a krzyknął?
Czemu nie krzyknąłeś? No
No.
Ja pierdolę.
mówiłem, przejdziesz i krzykniesz. I wtedy się pojawiłbyś za nimi zaraz. A wy tak nie zapierdalajcie, bo...
Czekaj, muszę to zobaczyć, bo tak dziwnie wyglądało. Co? Przezroczysta dżdżownica.
Wytnę to. Możecie iść. Czemu nie biliście?
No nie widziałem znaku.